Witajcie, wiatrak jest już skończony. Tak to finalnie wyszło. Tak jak mówiłem wcześniej, korpus tutaj z tym złączem obrotowym został od chińskiej elektrowni wiatrowej. Następnie dorobiona jest taka flansza na średnicę tutaj tego korpusu. Następnie jest tutaj dotoczona, dorobiona tulejka z gwintem, na którą jest nakręcona tutaj oś tego koła od hulajnogi. I tak to tutaj wyszło. Przewody są wyciągnięte środkiem tej tulejki, podłączone pod trzy fazy, tak jak było. Silnik też jest na trzy fazy został. Dorobiona tutaj taka flansza pod łopaty. Tu są, tak jak wcześniej, jak obserwowaliście, oglądaliście filmiki, zrobione szpilki. Na to przyszła właśnie tutaj taka flansza pod łopaty. No i tak to sobie tutaj wyszło, tak to się kręci. Tutaj tak naprawdę łopaty, no to już kwestia, czy mogę kupić, mogę zrobić na razie. Gdzie ja tutaj mam to tutaj. Na razie chcę wykorzystać te, które miałem na próbę, czyli tutaj takie zrobione, miałem gdzieś kiedyś założone. Bardzo fajnie się to kręciło i właśnie pod to zrobiłem te flansze. Tu będą przykręcone te łopatki i zobaczymy, jak to się kręci, co z tego wyjdzie. Ale powiem Wam, że prąd bardzo fajny. Zrobiłem już sobie tutaj test. Mostek podłączony trzyfazowy, żarówka. Żarówka Wam tu zaraz powiem, ilu watowa. 55 watów. Czyli do oświecenia tej żarówki przy 12 V jakieś 4,5, 4,5 amperów, czyli jak ona oświeci przy takich względnych obrotach, no to te 5 amperów nam tutaj ta elektrownia da. Jak oglądaliście może wcześniej filmiki z testów tej oryginalnej elektrowni wiatrowej, no to żeby oświeciło taką żarówkę, to naprawdę był wyczyn. Huragany, wiatry i tak naprawdę nie dawało rady tego oświecić. Przynajmniej u mnie tak w moim przypadku tak było, jak to testowałem. A teraz Wam pokażę, jak to działa przy tej konfiguracji, której tutaj zrobiłem z tym silnikiem od tej hulajnogi. Tak więc zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Mostek podpięty, żarówka, ta, którą wspominałem wcześniej. Zobaczcie, no to są takie średnie obroty, które każdy wiatrak wykręci. I teraz zobaczcie.
Świeci to bardzo fajnie. Mam nadzieję, że przy dużym wietrze te obroty będą znacznie wyższe. Posiadam taki regulator MPPT, który bardzo fajnie wykorzystuje całe napięcie. Ten wiatrak będzie używany do ładowania akumulatorów 12V. Ten regulator, który mam, po prostu zamienia napięcie, jeżeli na przykład będzie tutaj 5 amperów, ale wiatrak będzie się bardzo szybko kręcił i powiedzmy uzyska nie 12-14, tylko na przykład z 20-24 V, no to wtedy to ten prąd będzie znacznie wyższy, czyli nie będzie tych 5 amperów, tylko może być z 8 na przykład, tak więc bardzo fajne rozwiązanie i bardzo dobrze wykorzystane napięcie. W ogóle polecam Wam zainwestować w taki regulator, bo wcześniej miałem takie zwykłe Chińczyki za 80 zł, no i powiem Wam, że no to jest po prostu ogranicznik prądu, ale na przykład marnuje prąd pod tym względem, że no po prostu on tylko ogranicza prąd. Jeżeli panel ma 8 amperów, no to te 8 amperów daje, więcej nie da, tylko blokuje przy tych po prostu 14,4 V, a ten, który mam faktycznie no był troszeczkę droższy, 400 chyba 50 zł za niego dałem, ale on naprawdę bardzo fajnie wykorzystuje i odzyskuje całą energię z tego, z paneli czy też z wiatraków, bo ja chcę ogólnie podłączyć pod te panele, pod ten regulator są podłączone panele i też jest podłączony wiatrak, bo miałem tak wcześniej zrobione i to fajnie funkcjonowało, nie potrzeba po prostu dodatkowych regulatorów czy też tam jakichś urządzeń. Tak więc ja teraz sobie tutaj zakładam łopaty, podłączę sobie to wszystko kablem do tego miejsca docelowego, założymy łopaty, wszystko zamontuję na maszt i zobaczymy, co to tak naprawdę da, jakie tam parametry tutaj osiągnie. Wiadomo, kręcić tutaj to my możemy sobie wiertarką i chwalić się, co jakie tutaj też nie wiadomo jakie napięcie jest. Ale mówię, to możecie sami ocenić. Przy takich obrotach żaróweczka świeci bardzo płynnie, bardzo jasnym, jasnym światłem, tak więc myślę, że coś z tego będzie. Ale mówię, no musimy poczekać na wiatry i zobaczyć, jak to będzie funkcjonowało podczas wiatru. No wiadomo, opór tutaj jest, to nie jest tak, że to się kręci jakoś lekko, ale nie jest jeszcze też nie wiadomo jaki opór.
A może spróbuję jeszcze podłączyć jeszcze jakąś żarówkę, obciążyć to mocniej i zobaczyć, czy da radę to oświecić. Ale to mówię, to już będzie przy montażu na... A zresztą no nie muszę tego podłączać, bo po prostu przy wiatrach mam na tym sterowniku pokazuję, jaki ampery wytwarza panel, czy też prądnica, tak więc będę musiał to zrobić nocą, żeby panele nie dawały już prądu i wtedy będę wiedział dokładnie, jakie mi tutaj parametry daje ten wiatrak. Tak więc czekajcie na testy. Na pewno się nimi z Wami podzielę, żeby po prostu podpowiedzieć Wam, jak usprawnić tą elektrownię wiatrową. Tak więc na razie to by było na tyle. Być może jeszcze w tym filmiku wrzucę, jak on się będzie kręcił, chociaż nie wiem, zobaczymy. Obserwujcie i czekajcie na więcej. To by było na tyle. Tak to się prezentuje z łopatami. Łopaty są już zamontowane, przykręcone, w miarę jest to wszystko wyważone, nie przekręca się w żadną stronę, także myślę, że dosyć spoko. Zobaczymy, jak to ruszy na wietrze, jak to będzie się zachowywało. Tak więc za chwilę wędruje to na maszt i zobaczymy, co to z tego wyjdzie.